Krupa zwycięski po gali ONE to ONE Fight Night w Lublinie. Słuchaj, no ja ostrzyłem sobie zęby, to miał być świetny pojedynek, no i taki był. Spodziewałeś się, że to naprawdę Piotrek postawi tak wysokie warunki?
Znaczy, myślałem, że będzie troszkę większy opór ze strony Piotrka, no ale byłem bardzo dobrze przygotowany, ciężko trenuję, wylewam litry potów na treningu, także wierzę mocno w siebie i to, co wypracowałem.
Słuchaj, to co robiłeś lewą ręką było niesamowite. Ciosy podbródkowe, ciosy krzyżowe, naprawdę wchodziło to raz po raz. Powiedz, jak dużo tak naprawdę trzeba trenować, żeby aż na takim poziomie to używać tej lewej ręki, która jest u ciebie ręką zakroczną.
No naprawdę poświęcam się na treningach w 150%, daję z siebie na każdym treningu wszystko i no moim atutem jest właśnie ta lewa szybka ręka, nie? <laughs>
Słuchaj, Grappler Night 6, teraz ONE to ONE, więc no ta dobra passa trwa. Rozumiem, że idziesz za ciosem, nie przerywasz tej kariery, tak jak to miało miejsce w przeszłości.
Nie, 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 idziemy za ciosem, trenuję, będę trenował od razu w poniedziałek, idę na salę, trenuję jeszcze ciężej i lecimy dalej.
A więc lecimy dalej również z galą ONE to ONE Fight Night w Lublinie. Michał Krupa, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.